Energia wiatru służy człowiekowi od dawna. Najstarsze wiatraki to dziś zwykle obiekty do zwiedzania, na przykład w olsztyneckim skansenie. Ale podstawowa zasada działania właściwie się nie zmieniła. Podobnie jak setki lat temu, wiatraki wykorzystują energię skumulowaną w przemieszczających się masach powietrza.
Słońce ogrzewa naszą atmosferę nierównomiernie, w różnych miejscach w różny sposób. I później wiatr przemieszcza się z terenu, gdzie jest wyższe ciśnienie, bardziej ogrzane powietrze, do terenu, gdzie jest niższe ciśnienie. Więc pamiętajmy, energia wiatru to jest energia pochodna energii słońca.
Obecnie mamy różne rozwiązania technologiczne, by ten wiatr wychwycić, czyli odebrać energię. W większości przypadków to jest ta sama siła, która sprawia, że samolot leci, czyli siła nośna, która wytwarza się na odpowiednio ukształtowanych łopatach wiatraka. Co do zasady, im szybciej wiatr wieje, tym szybciej wiatrak się kręci i więcej energii możemy wytworzyć.
Zasadniczo to jest prawda. No a teraz pojawiają się ale. Ale jeżeli wieje za szybko, no to wiatrak może ta konstrukcja nie wytrzymać tej zbyt dużej prędkości obrotowej spowodowanej zbyt dużą prędkością wiatru. No i trzeba ten wiatrak przed tym chronić, czyli hamować. No i tak naprawdę to gro elementów technicznych w wiatraku służy hamowaniu wiatraka, zabezpieczaniu go przed zbyt dużą prędkością obrotową spowodowaną zbyt dużą prędkością wiatru.
Jeżeli wieje równomiernie, ze stosunkowo dużą prędkością odpowiednią do danej konstrukcji, to mamy sytuację optymalną. Praktyka jednak pokazuje, że jest różnie i od intensywności pracy wiatraków właśnie uzależniona jest produkcja energii.
Powstaje prąd stały, który następnie jest zamieniany na prąd zmienny, który ten prąd zmienny jest włączany do naszej sieci energetycznej.
Zgodnie z informacjami ze strony Urzędu Regulacji Energetyki do 2020 roku w Polsce pracowało ponad 1200 instalacji wykorzystujących wiatr jako odnawialne źródło energii. W trakcie realizacji było jeszcze blisko 160 kolejnych instalacji wiatrowych, które dziś są finalizowane. W województwie warmińsko-mazurskim największe funkcjonują bądź są rozbudowywane w sąsiedztwie Gołdapi, Kisielic czy Korsz. Intensywnie wznoszą się również w Krasinie koło Pasłęka.
Cieszymy się bardzo. Już pierwsza farma jest, 10 wiatraków, ale jeszcze będzie i 18 i w tej chwili właśnie trwają prace nad kolejnymi, czy do końca tego roku będzie łącznie na terenie gminy Pasłęk 28 wiatraków. One są o różnej mocy. Te, które powstały w tym roku, to są około 2 MW, natomiast kolejne będą od około 3 do 4 MW.
Wszystkie wiatraki łącznie uzyskają moc ponad 71 MW, a to już całkiem duża dawka czystej energii. W Krasinie od 2017 roku stoi także wiatrak prywatny o mocy 0,85 MW.
Turbina produkuje około 2000 MWh rocznie, co w przeliczeniu na węgiel jest to około 600 ton węgla, a wytworzona energia jest dla około 900 gospodarstw domowych. W porównaniu dla takiej miejscowości jak Krasin, w której mieszkam, to jest około 6-7 miejscowości.
Posiadanie własnego wiatraka, czy też mieszkanie w sąsiedztwie farmy wiatrowej jest dziś dyskusyjne i choć z tego tytułu są korzyści, dla regionu na przykład wpływy z podatków, czy dla właścicieli terenów wynagrodzenie z tytułu dzierżawy ziemi, to jednak mogłoby być jeszcze lepiej.
Ja niestety nie mogę skorzystać z tego prądu, muszę 100% energii elektrycznej sprzedać do sieci, muszę 100% sprzedać, nie mogę pozyskać nic do mojego gospodarstwa, do mojej firmy i to jest smutne. Smutne jest też również to, że dla takich małych przedsiębiorców nie ma jakiejś prostszej metody rozliczania. Ja się tak samo rozliczam i z zakładem energetycznym, i z URE, tak jak duża farma.
Pomysł z wiatrakami do pozyskiwania energii odnawialnej sam w sobie jest fenomenalny. Jednak procedura związana z ich budową i użytkowaniem nie skłania małych przedsiębiorców do podjęcia takiego wyzwania. A przecież walka o czyste powietrze to walka każdego z nas.
Zachęcam do tego, aby spowodować zielone światło dla takich mniejszych firm, firm rodzinnych, firm polskich 100%, żeby mogli budować turbiny.
O zielone światło walczą dziś także potentaci w budowie farm wiatrowych. Odkąd bowiem zmieniły się przepisy, realizowane są głównie inwestycje wcześniej rozpoczęte. Nowych jest jak na lekarstwo. Chodzi tu o ustawę odległościową. Najprościej mówiąc, wiatrak musi stać w odległości równej co najmniej dziesięciokrotności swojej wysokości od najbliższych zabudowań. Biorąc pod uwagę wszystkie kryteria ograniczające, powierzchnia obszarów dostępnych do stawiania wiatraków w regionie Warmii i Mazur to 1%.
W przypadku wiatraków trudność ze znalezieniem dobrych miejsc, gdzie wieje stale, równo, nie ma drzew, nie ma zabudowań, nie ma ludzi.
Nie może być, nie powinno być, no to jest miejsc, gdzie ptaki stale migrują, bo to też jest zagrożenie dla ptaków, więc nie ma takich miejsc dużo. Stąd pomysł, żeby inwestować i budować instalacje na morzu.
Morskie farmy wiatrowe uważa się za szczególnie perspektywiczne. Pozwalają bowiem na generowanie ogromnych mocy z wykorzystaniem niezagospodarowanej do tej pory przestrzeni, co wyraźnie zaakcentowano w rządowym dokumencie Polityka energetyczna Polski do 2040 roku. Równolegle po planowanej liberalizacji ustawy odległościowej ma nastąpić rozbudowa elektrowni wiatrowych, których łączna moc to dziś ponad 6 gigawatów. W niedalekiej przyszłości ma być 20. Trzymamy kciuki, bo wszystkim przecież zależy na pozyskiwaniu z nich energii, a tym samym ograniczeniu emisji dwutlenku węgla oraz innych gazów cieplarnianych.